Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przy pomocy glebogryzarki przewracam pryzmę kompostową. Musicie wiedzieć, że to tylko prototyp, choć dużo szukałem, nie znalazłem podobnego rozwiązania i za bardzo nie miałem na czym się wzorować, więc musiałem wszystko wymyślać sam. Sad u mnie zajmuje około trzydzieści arów i jest koszony dwa trzy razy w ciągu roku. A to, co teraz widzicie na filmie, to siano zaledwie z jednego koszenia. Żeby nie marnować takiej dużej, tak dużej ilości materii organicznej, tylko wykorzystać ją jako nawóz, musiałem wymyśleć, jak w łatwy sposób produkować kompost z tego siana i resztek z ogrodu warzywnego. Poza ręcznym przerzucaniem pryzmy kompostowej ciężko wymyśleć sposób, który można by wykorzystać w małym sadzie. No niby małym, ale jednak dużym. Ręczne przerzucanie takiej ilości siana trwałoby długo i byłoby bardzo ciężką pracą. Mając traktor, można zakupić odpowiednie urządzenie do przerzucania pryzmy kompostowej, ale ja traktora nie mam, musiałem bazować na tym, co mam. Pomyślałem sobie, że skoro glebogryzarka dobrze spulchnia i napowietrza glebę, to dlaczego nie miałaby robić tego samego z pryzmą kompostową? Jako że ostrza glebogryzarki są zaokrąglone, obawiałem się, że siano będzie się zaplątywało i będzie zapychać cały wał z ostrzami. Więc z płaskowników trzydzieści na cztery zrobiłem nowe, proste ostrza o długości chyba dwudziestu centymetrów. Na każdą sekcję noży montuję tylko dwa ostrza. Zmniejszy to prawdopodobieństwa zaplątania trawy w wał. Płaskowniki są zaostrzone z jednej strony, tak aby długie łodygi trawy i chwastów rozdrobnić i pociąć na mniejsze kawałki. Przy użyciu takiego wału próbowałem mieszać pryzmę. Efekt możecie właśnie zobaczyć na filmie z dziewiętnastego listopada dwudziestego drugiego roku. Tutaj pryzma jest dość wysoka, bo jest w całości ze świeżego siana, które było koszone na początku października. Przez wysoko położony środek ciężkości glebogryzarki łatwo o przewrotkę. Glebogryzarka czasem wyrywa się z rąk i trudno nad nią zapanować. Jak widać na filmie, no było ciężko.
Mimo tego, że na wale wszystko było zaplątane, udało się nawet dobrze rozdrobnić tą pryzmę. Niestety przez to, że cały ciężar opierał się tylko na tych nożach, noże się powyginały, no i najprawdopodobniej przez to wszystko się plątało na wale. Niestety wygiętych noży nie nagrałem. Żeby ustabilizować glebogryzarkę i odciążyć noże, postanowiłem, że zrobię ramę z dwoma kołami od taczki, która będzie przykręcana do glebogryzarki. Do testów przewracarki z ramą dołożyłem jeszcze kilka zakrzywionych noży, tych od glebogryzarki, żeby przetestować, czy nic nie będzie się wplątywać. Rama jest montowana z przodu glebogryzarki na śrubę i sworzeń z zawleczką F I dziesięć. W teście tuż przed mieszaniem przywiozłem przyczepę ubitego siana z innego miejsca, co mogliście zresztą zobaczyć na filmie z budowy łącznika ciągnika jednoosiowego z przyczepką samochodową i pryzma przez to była trochę za wysoka. Przez zbyt wysoką pryzmę nie da się przejechać. Trzeba ręcznie widłami dostosować odpowiednio jej wysokość i dopiero próbować jeszcze raz. Musi też być odpowiedniej szerokości, bo inaczej koła te od taczki, te od ramy blokują się i nie da się przesuwać całości do przodu. W momencie, gdy chcemy przesuwać się do przodu, to albo pchamy całość, albo próbujemy obniżyć ostrza i ost-, ostrza same nam wyrywają całą glebogryzarkę do przodu i dzięki temu też napowietrzają te głębsze warstwy pryzmy. Generalnie takie utrzymanie glebogryzarki na pryzmie wymaga naprawdę sporo siły. Bardzo szybko się męczą mięśnie przedramion i ramion, do tego stopnia, że nie da się utrzymywać ciągłej pracy dłużej niż przez minutę i trzeba robić sobie przerwy na odpoczynek, chociaż kilkudziesięciosekundowy. Plecy dają sobie spokojnie radę, nic nie boli. Przy ręcznym przerzucaniu pewnie bolałoby wszystko, i plecy, i ramiona, i nogi. Po kilku przejazdach tam i z powrotem pryzma jest dobrze napowietrzona. Niestety siano jest porozrzucane na boki pryzmy, a sama pryzma nieco ubita, ale to w niczym nie przeszkadza. To siano porozrzucane na boki trzeba ręcznie widłami przerzucić znowu na górę pryzmy.
Po chwili pracy ostrza są już zapchane kolbami kukurydzy. Ostrza powinny być trochę ostrzejsze, to wtedy by je rozdrobniły te kolby.
Glebogryzarka bardzo fajnie rozdrobniła materiał, wymieszała go i napowietrzyła. Zobaczcie, materiał, który wcześniej był po prostu sianem, teraz został ładnie rozdrobniony na małe kawałki, wymieszany i napowietrzony. Jedynie, że ta glebogryzarka bardzo ubija, bo ja po tym potem chodzę, dlatego to jest ubite i tak rozpłaszczone na, na szerokość, dlatego potem trzeba przejść po prostu widłami i tutaj te boki podbić do góry, żeby, żeby znowu po-, podnieść trochę tą pryzmę. No i problem jest z takimi materiałami, bo to nie zostało pocięte, prawdopodobnie ostrza nie były wystarczająco ostre. Hmm. I dlatego to nie zostało pocięte, tylko wkręcało się po prostu w... wkręcało się w ostrza.
Gdybym miał to robić ręcznie, to po prostu nie dałbym rady fizycznie tego ogarnąć, bo no naprawdę to są olbrzymie ilości tego siana, sporo to waży. No a tak to około piętnastu minut zajmuje podłączenie, yy, podłączenie ramy, podłączenie ostrzy i przejazd po pryzmie kilka razy i robota jest zrobiona w piętnaście minut. I co najwyżej będą trochę ramiona boleć, ale to no bez przesady. Na pewno będę jeszcze testował to mieszanie glebogryzarką i może trochę przebuduję ramę, tak aby dodać jakąś przeciwwagę, żeby nie obciążać tak ramion ciągłym trzymaniem sprzętu. Dam na pewno znać jesienią, czy udało mi się zrobić kompost z tego siana i ile razy trzeba było to przerzucać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.